trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wyjątkowe wydarzenie, godzinny bieg po schodach w naszym mieście w Radomsku. Zobaczcie, jedenaście pięter tego wieżowca na ulicy Piastowskiej. siedemdziesięciu uczestników, wspieramy Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Orkiestry Świątecznej Pomocy przed wami jedenaście pięter Piastowska, czternaście w Radomsku. Startujecie stąd, biegacie do pierwszej klatki schodowej na sam szczyt. Na samym szczycie zbieracie serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za każde wejście na samą górę dostajecie jedno serduszko. Strażacy, harcerze przyklejają wam gdzie chcecie. Na Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trzy, dwa, jeden, hop, lecicie! Dobra, ruszymy. Start! To teraz kobiety. No i moi drodzy mężczyźni, poczekamy aż wszyscy przebiegną.
Dwa brawo dla siebie.
Do mnie, do mnie!
Brawo, brawo, ile to nasypałaś?
Gratuluję! Jeszcze
Brawo, brawo. Ile mamy, ile mamy? Super, brawo.
I medale.
Ile masz? Sporo, chyba, bo widziałem, pracowałeś mocno. Super, brawo dla was. Ale wam weszło nogi. Jutro zapewne będziemy mieli dwa razy większe niż dzisiaj. I brawo dla was, i brawo, brawo dla pana, który cały czas sprzątał tutaj i biegał. Brawo, śmiało, brawo dla pana. Brawo, brawo.
Gratuluję, ile?
Siema! WOŚP to wsparcie, WOŚP to wspólna siła, WOŚP to dobre słowo dla każdego, kto tego bardzo potrzebuje. Serducho rośnie, jak widzę, ile od siebie dajecie. Zatroszczmy się o serducha naszych najbliższych, by pomaganie było dla nas jeszcze łatwiejsze. Możesz to zrobić z aplikacją mobilną WOŚP. Dzięki aplikacji możesz łatwo dorzucić się do finałowej zbiórki. Możesz też wysłać coś wybitnie miłego do osoby, która na to zasługuje. Zasada jest prosta. My przez siedem dni inspirujemy cię pytaniami. Ty odpowiadasz i wybierasz, co i komu wysłać. Niech życzliwość ogarnie całą Polskę i cały świat. Tu wszystko gra, okej.